Hejka widzowie, dzisiaj razem z Torim ponownie ocenimy wasze konta w Brawl Stars.
Lecimy, wasze konta będą oceniane, nie wiem jak wy, ja bardzo tą serię lubię i jak chcecie być w kolejnym odcinku z tej serii, żeby moja kobieta też was oceniła właśnie na odcineczku, no to co trzeba zrobić?
Na początek trzeba zostawić łapkę w górę i subika na tym kanale.
Tak jest, to jest bardzo ważne i będzie sprawdzane, więc łapeczka koniecznie musi być, oprócz tego subik, bo bez tego nie ma szans, że was ocenimy. No i kolejna rzecz, no to napisać w komentarzu wasz nick, wasz klan i miejsce, na którym jesteście właśnie w waszym klanie. Możecie też napisać, ile macie pucharków, będzie nam łatwiej. Przechodzimy już do pierwszej osoby, którą sobie ocenimy, a wy oglądacie ten filmik do końca, bo dzisiaj mamy przygotowane naprawdę grube konta do ocenek.
Więc lecimy z pierwszą osóbką i ogólnie to jest osoba z mojego klanu.
O, właśnie widzę, że łodygi Spike'a. S X Kuba i on ma już tą ikonkę gracza, którą można trafić chyba w jajkach, z tego co kojarzę, więc no akurat ją dropnął. czterdzieści dwa tysiące pucharków, prawie czterdzieści trzy, więc całkiem ładny wynik, co sądzisz?
No, bardzo fajnie, ogólnie bardzo podoba mi się to profilowe. I ogólnie też fajna pozycja w rankedach.
No, całkiem spoko tutaj, mityk jest wbity, może ziomek powalczy jeszcze o legendę. Fajne winki trzy na trzy, jest w karcie bitewnej jedyneczka, fajny skinek do Piper, którego ty lubisz, więc tutaj też plusik na pewno. No i co, weźmy sobie w, ra w rangi. Uuu, ile tu jest zielonych, ej, bardzo dużo, dwudziestki piątki są.
No.
No więc co mogę tutaj powiedzieć, jeśli chodzi o ocenkę dla tego ziomeczka, ja dałbym mu takie siedem i pół na spokojnie, myślę, a ty?
A ja osiem, bo jest w moim klubie.
<laughs> Okej, dobra, to ma sens. Lecimy do kolejnej osoby. Oglądajcie ten filmik do końca, widzowie, bo będziemy mieli dla was jeszcze niespodziankę, ale to musicie się dowiedzieć wszystkiego, jak będziecie oglądali filmik do końca. A więc drugie konto, które sobie ocenimy, to konto Tosi i proszę bardzo, mi się mega podoba ikonka gracza, ja strasznie lubię tą ikonkę, ona giga ładnie wygląda. Winki trzy na trzy takie dosyć solidne, kartę bitewną musisz sobie troszkę uzupełnić, bo w sumie brakuje tam dwóch rzeczy, ale jest fajny tytuł gracza, hashtag hejterzy. <laughs> Dobra, teraz ty możesz tutaj dokończyć ocenkę.
No, ogólnie bardzo mi się podoba i też skinek do Jessie jest bardzo fajny.
Taka wiewióreczka. Zobaczmy szybko, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o ranki. I tutaj też jest bardzo dużo zielonych rank, nawet się pojawiają dwudziestki szóstki, więc ładnie widzowie, naprawdę szacun za to, że tak tutaj wysoko wbijacie postacie. No, nie może to być taka wysoka ocenka jak wcześniej, ale taka szósteczka dla Tosi myślę, że na spokojnie może wlecieć.
No, dla mnie takie pięć i pół.
Okej, czyli tym razem troszkę niższa ode mnie, ale to i tak jest dobra ocenka, więc myślę, że Tosia będzie zadowolona.
A teraz mamy bardzo mocne konto do ocenki.
O, ej, rzeczywiście, co jest grane? Co to jest za ziomek potężny? Chłop ma siedemdziesiąt cztery tysiące pucharków. Normalnie nawet miał mastera w rankedach, czy to widzisz?
No właśnie widzę. <laughs> Właśnie widzę. Mi się przypomniało, jak kiedyś próbowaliśmy wbić legendę. Ja się poddałam po kilku godzinach. <laughs> To była masakra.
A ziomek ma mastera, więc jak widać musi bardzo dobrze grać w tego brawla. E, zobacz winy trzy na trzy, dwadzieścia dziewięć tysięcy.
Ale możemy się do czegoś dowalić, bo do czegoś trzeba.
No.
<laughs> Zwycięska pasa nie jest jakaś mega duża, no ale na takich pucharkach to ciężko ją wbijać. I nie...
I karta bitewna.
No właśnie, dokładnie, karta bitewna jeszcze nie jest jakoś tutaj uzupełniona, więc możesz uzupełnić ziomek. trzydziesta piąta ranga na Piper! Jezu święty chłopie.
O matko.
<laughs> Ej, tu są same trzydzieste rangi. No dobra, jest też trochę tutaj zielonych, ale głównie są same czerwone trzydzieste rangi. No nie wiem, co tu o tym koncie mogę z- powiedzieć. Ja daję mu ocenkę jedenaście na dziesięć, wywaliło skalę po prostu.
Ja dam dziesiątkę, bo tutaj ta karta bitewna mi bardziej jednak.
<laughs> Okej, czyli przez kartę bitewną odjęłaś punkt ziomeczkowi.
<laughs> Tak, ale i tak bardzo mocne konto, naprawdę.
No nie, no konto jest przekozackie, myślę, że lepszego dzisiaj nie będzie, ale może być mocniejsze pod jednym względem, oglądajcie do końca. Następny ziomeczek do ocenki to Snickers. No trochę inaczej się pisze jego nick, ale dla mnie to jest Snickers, więc tak będę ziomek do ciebie mówił. No i kurczę, ładne jest też to konto, co prawda nie jest jakoś dużo winów trzy na trzy, to tak bym poprawił. Obecną pozycję w rankedach też bym wbił troszkę wyższą, ale patrz jakiego ma fajnego skina do baza, już tego Godzilla.
No właśnie, na to zwróciłam uwagę jako pierwsze.
Zazdro, no ale spoko, tą też kartę bitewną nawet tak ułożył. Toksyczny, patrz jaki fajny tytuł gracza. <laughs>
No fajny, fajny, no.
No i jeszcze najwyższa pozycja jest całkiem ładna. Zobacz jaką ma też ikonkę gracza spoko rzadko spotykaną.
No, nigdy nie wiedziałam w sumie takiej.
<laughs> Tak, więc zobaczmy jeszcze szybko. Jest trzydziesta ranga na Cordeliusie i Cordelius to jest chyba jego ulubiona postać. <laughs> Ty nie lubisz.
No, nie lubię.
<laughs> No zauważyłem. No dobra, no ale trzeba to i tak docenić, bo to jest mocny wyczyn, więc dla mnie to konto jest potężne. Ty pewnie mu dużej ocenki nie dasz, bo Cordeliusa nie lubisz, ale ja dałbym temu ziomeczkowi ocenkę tutaj na spokojnie, myślę taką ósemeczkę, no.
A, taką szósteczkę.
<laughs> Przez Cordeliusa, tak?
No, między innymi, ale też jakby ta karta bitewna mi się w sumie tak średnio mi siedzi. Ja się tutaj doczepiam do kart bitewnych jakoś tak <laughs> tak nie wzięło.
Okej. No, no właśnie widzę. <laughs>
Ale dzisiaj mamy mocne konta do ocenki. Naprawdę jest kolejne grube konto. Myślę, że
Oj tak, zgodzę się z tym. pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset pucharków. Jezu ludzie, jak wy wbijacie tyle puszek? A najlep- <laughs> najlepsze jest to, że ziomek ma tutaj jeszcze tytuł gracza boss.
dosłownie, no.
Ma kartę bitewną ustawioną fajnie, bo jest tam między innymi też złota jedynka.
No i ma pięknego skina do Piper.
<laughs> No, to jeden z twoich ulubionych. No i generalnie fajnie wbijane rankedy, więc też za to plusik, winy trzy na trzy solidne. Zobaczmy szybko tutaj rangi. dwudziestka ósemka na panie P. Jak ty to zrobiłeś? Co jest?
No, <laughs> dosłownie.
<laughs> Ja bym nie umiał. No nie, no spoko, fajnie wygląda to konto, naprawdę. Oceneczka chyba będzie nawet lepsza od konta tamtego ziomka. Będzie tutaj osiem i pół na dziesięć ode mnie, bo...
A ja bym dała dziewiąteczkę, szczerze mówiąc. Naprawdę bardzo to konto mi się podoba.
Wow. No spoko jest to konto, dobra, lecimy dalej. Więc widzowie, teraz mamy do was szybką prośbę. Patrzcie, moja kobieta ma sto siedem gemów na swoim koncie i ty potrzebujesz pomocy, żeby widzowie ci wybrali skina, którego masz kupić, co nie?
No tak, właśnie potrzebuję, bo nie umiem się zdecydować.
Okej, no i pierwszy z tych skinów, którego ona, nad którym się zastanawia, to Gladiatorka Colette i to jest numer jeden. Wy musicie napisać w komentarzu numerek, żeby jej tutaj pomóc, więc to jest pierwszy skin. Ja w sumie za nim jestem, bo on mi się giga podoba, więc już wam pokazuję kolejne. Drugi skinek, którego ona chce kupić, to Inspektor Colette, więc też do tej samej postaci, też w takiej samej cenie. No jestem ciekawy, który wam się po prostu bardziej podoba, więc możecie jej doradzić, ale poczekajcie jeszcze na ostatni wybór.
A trzeci skinek to ten skinek właśnie do Piper i ogólnie jakby on, no nie jest jakiś super mój wymarzony, ale chcę mieć wszystkie skiny do Piper w mojej kolekcji. Tak jak samo jak mam Bea, to samo chcę mieć Piper.
Okej. <laughs> No dobra, więc piszcie w komentarzu, co wy wybieracie, a my wracamy do oceniania. Nie no, widzowie, nie wierzę, kogo konto teraz mamy do ocenki. Przecież to jest Lewandowski. Robercik Lewandowski, znasz takiego piłkarza?
Powiedzmy.
Chłop chciał, żebyś oceniła jego konto. Zazdroszczę ci, naprawdę. Prawdziwe konto Roberta Lewandowskiego. Yy, <laughs> ustawił sobie w ogóle tą emotkę Clash, takiej drużyny sportowej, a tak to nie ma uzupełnionej karty bitewnej. Yy, no co sądzisz o tym koncie? Moim zdaniem mocne.
No <laughs> moim zdaniem średnie, ale oczywiście popieram, popieram twoje up- upodobania, rozumiem je.
Okej, no ma trzydziestu zadymiarzy z tego co widzę. E, największa ranga to piętnasta. Robercik po prostu nie ma czasu na wbijanie, bo on ma dużo meczy, więc trzeba to też zrozumieć.
Ale bardzo fajnie ogólne profilowe jest, podoba mi się akurat.
<laughs> To z Leonem Halloweenkowym, może widzisz, Lewy lubi Halloween. E, no nie wiem, no ocenka ode mnie chyba dyszka tutaj, bo nie mam się do czego doczepić. <laughs> Coś tak patrzysz.
Nie no nic, dla mnie taka mocna czwóreczka.
<laughs> Okej, no to i tak dużą dałaś Robertowi. <laughs> Dobra, le lecimy do kolejnych kont. Następny ziomeczek do ocenki Manik Jaro i ty. I proszę państwa, mi od razu w oczy rzuciła się tutaj karta bitewna i specjalna emotka za obstawianie meczy sportowych, więc ziomek chyba tutaj e, ogląda Mistrzostwa Brawl Stars, jak ma tą emotkę. E, co sądzisz o tym koncie?
Mi się bardzo ogólnie podoba, też karta bitewna teraz mnie przyciągnęła, jak wiesz, to ja się doczepiałam przed chwilą do karty bitewnej, a tutaj bardzo mi się podoba i bardzo mi się też podoba ten skinek do Baza, jest przepiękny.
No, zazdroszczę tego Godzilli, jeszcze on ma takie fajne animacje. Dobrze wbite rankedy, winki trzy na trzy solidne. Uuu, dużo zielonych rank, nawet na spajeczku dwudziestka szóstka, więc tutaj też za to plusiki.
No.
Ej, fajne konta dzisiaj do ocenek się naprawdę trafiły. Mi się wydaje, że tutaj ode mnie byłaby ocenka taka siódemeczka, może być siódemka, no.
No, totalnie. I też myślę, że taka siódemeczka, no. Patrz to, w ogóle ten ziomeczek ma podobny nick do twojego, chyba to jakiś twój widz ogólnie.
<laughs> Ej, chyba tak, Królowski pierwszy, ale szef. No i ma w ogóle jeszcze Zetę ustawioną, ale fajnie. Karta bitewna mega dobrze wygląda, widać, że ma rzadkiego skinka Red Nose Nita, skoro jest ten reniferek. Ale ulubiony zadymiarz Cordelius chyba minusuje u ciebie.
No minusuję, minusuję, ale konto ogólnie na pierwszy rzut oka wygląda bardzo fajnie.
No, mi też się podoba i to są naprawdę solidne winy trzy na trzy jak na takie pucharki. Jest też, jak widzimy, tutaj fioletowa ranga wbita, więc spoczko. Wejdźmy na zadymiarzy. Aj, nie ma dwudziestki piątki żadnej, kurczę, szkoda.
No.
Jakby była dwudziestka piątka, no dokładnie, by jeszcze powiększyła.
Myślę, że ona tutaj by dużo dała.
Ale jaką dajesz ocenkę dla tego ziomeczka?
No myślę, że taka Piątka?
Uuu, to słabo.
No bo Cordelius i też zwycięska passa jest niska.
<laughs> Okej. No to też prawda. Mm, Ja dam dla ziomeczka tutaj taką szósteczkę. Myślę, że szóstka może być na spokojnie.
Tylko jedną więcej dałeś. Co mnie hejtujesz, że tak, że niska?
No to jest duża różnica, to jest duża różnica.
No bardzo, wiesz? No to na tyle już w tym odcinku. Dziękuję bardzo, że z nami byliście i hejo!
Żegnamy się, hejo!